Witam wszystkich. Dzisiaj zabrałem się za tą moją psikuśną SHL-kę M11. Mam tutaj zamontowany zapłon Audio Bass. No nie jestem zadowolony z tego zapłonu. Motocykl strasznie, strasznie odbija w kopkę. Tak tam wcześniej mówiłem na którymś z filmików i chcę podmienić i założyć zapłon tradycyjny, żeby sprawdzić, czy to faktycznie, jak jeden z oglądających skontaktował się ze mną i mówi, że niby jak jest zrobiony szósty szlif, to może być to przyczyną, że ta SHL-ka ma po prostu dużą, dużą kompresję i może to wpływać na to, że oddaje w kopkę. No, ten zapłon ma strasznie małe koło magnesowe. Za chwilę Wam tutaj pokażę. Jest to takie malutkie koło, no, które w porównaniu do tradycyjnego koła, które mam, no to jest przepaść w masie. No, podmienię, zobaczę i pewnie nagram filmik, jak to się zachowuje na tym, a jak na tradycyjnym zapłonie. Pozdrawiam.